Hejka, tutaj Remi z kanału lilacwix i dzisiaj opowiem Wam o książkach, które przeczytałam w październiku. Nie było ich wiele, ponieważ październik to był mój pierwszy miesiąc na studiach, wiadomo, więc dużo się działo i nie miałam często jakby siły i ochoty na czytanie. Zauważyłam, że właśnie o ile przed zaczęciem zajęć już jakby wpadłam w taki nawyk czytania zamiast oglądania na przykład rzeczy na YouTubie czy na Netflixie, bo zwykle tak wygląda moja rutyna. I teraz właśnie wcześniej, jakoś we wrześniu się przestawiłam na jakby czytanie po prostu dla, wiecie, no w każdym wolnym czasie jakoś tak jakby wyłączyłam z głowy to, że w ogóle jest możliwość oglądania filmów i seriali i filmików na YouTubie. Ale za to kiedy zaczął się rok akademicki, to już właśnie tak, książki trochę odeszły w zapomnienie. Bo nie wiem, jakoś tak wracam do domu i moim pierwszym odruchem jest włączyć sobie serial do obiadu, a nie czytać książkę do obiadu. Co w sumie jest trochę przykre i fajnie byłoby to zmienić, ale no na razie właśnie tak jest. Pierwsza książka, którą przeczytałam, to w sensie skończyłam w październiku, to The Diviners Libby Bray. Zaczęłam to chyba jeszcze we wrześniu, ale nie jestem pewna. I no tak czytałam to sobie trochę dość długo. <laughs> Ogólnie to jest seria, która jest bardzo, bardzo popularna, zwłaszcza no na zagranicznym booktubie, bo po polsku wyszła tylko pierwsza część. I wszyscy ją lubią i w sensie, no może nie wszyscy, ale bardzo dużo osób jakby, które mają podobny gust co ja, ją lubią. Na przykład Cats, Paperback Dreams. No i wiecie, no ogólnie taka seria, o której jakby ja wiem od lat, że prawdopodobnie mi się spodoba. Odrobinkę się zawiodłam, głównie dlatego, że właśnie po pierwsze spodziewałam się czegoś takiego, co by mi się super, super spodobało i myślę, że zwyczajnie jakby się trochę zestarzałam, bo <laughs> już jakby mam porównanie też z innymi książkami fantastycznymi na przykład, które nie są napisane dla młodzieży i jakby to jest inny poziom, wiecie, epickości i inny poziom jakby ogólnie zaangażowania w historię i jakby też, no wiecie, po prostu trochę inaczej się doczyta. Właśnie powiedziałam, wiecie, chyba jakieś 8 razy pod rząd. Ale to zignorujemy. Więc nie spodobało mi się aż tak, jak chciałam, żeby mi się spodobało, ale wciąż było bardzo miło. Na pewno ta książka ma super klimacik, właśnie taki, wiecie, jesienny, halloweenowy. Tam jest akcja taka paranormalna z duchem, który zabija ludzi i w ogóle. I to jest takie, no trochę właśnie momentami aż takie, wiecie, że się siedzi w tym pustym pokoju po ciemku i zaczyna się rozglądać, czy przypadkiem nikt nie stoi w kącie. Mój największy problem z tą książką to była główna bohaterka, która się nazywała Evie, ale nie jestem pewna. Tak, główna bohaterka Evie. Miałam z nią duży problem, bo ona ma chyba 17 lat, a zachowuje się jak dużo młodsza dziewczyna, w sensie, no jakby tłumaczę to sobie po części po prostu jej charakterem, po części tym, że to są lata 20. XX wieku i jakby no możliwe, że wtedy no taką jakąś, wiecie, naiwność i dziecięcość łatwiej było zachować w tym wieku i w ogóle. No ale oprócz tego była po prostu irytująca i no właśnie zachowywała się jak o wiele młodsza nastolatka i też jakby miałam problem z jej jakby zbudowaniem, bo na początku wydawała się dość interesującą postacią i jakby no po prostu, wiecie, miała jakąś głębię i w ogóle. I potem przez większość książki właśnie strasznie brakowało tej głębi, ona była po prostu sobie Evie i ona sobie tam, nie wiem, ekscytowała się tym, że może zobaczyć zwłoki, bo to takie fajne i że może tam pomóc swojemu wujkowi rozkręcić biznes i w ogóle. I tym, że może pójść na imprezki. I to było takie, okej, ale co z tą głębią, o której wcześniej pisałaś, Libba Bray? Gdzie jest ta część jej osobowości i jakby tego, kim jest? I to się potem niby pojawiało, ale tak naprawdę, nie wiem, ja jakoś niezbyt w to uwierzyłam, jakby, że no miałam wrażenie, że wiecie, właśnie to jest takie mocno wyrwane z charakteru Evie i że albo jest zbyt przerysowana w tych innych scenach, gdzie nie ma tej głębi, czy tam jakichś jej problemów opisanych, albo że te problemy są tam wciśnięte na siłę, żeby nie było, że jakby wszystko u niej okej, ona jest taka tylko roześmiana i naiwna. Więc to mi przeszkadzało. Mam nadzieję, że w kolejnej części po prostu jakby zmieni się trochę, no może nie perspektywa, bo to nie jest do końca perspektywa, ale jakby skupienie z Evie na innych bohaterów, którzy są w tej książce, bo wiem, że właśnie jakby fani tej serii bardzo lubią inne postaci, więc liczę na to, że właśnie jakby ich wątki będą mocniej opisane niż Evie w kolejnych częściach, bo wydaje mi się, że było takie po prostu, żeby wprowadzić historię, dlatego Evie była główną bohaterką, chociaż jakby no inni też są pokazani dość mocno. W każdym razie no po prostu liczę na to, że będzie mniej Evie, więcej innych. Kogo ja tam lubię najbardziej? Theta jest super i ten jej przyjaciel, chyba Henry, też jest super. UW, kocham ich. Mabel, jej przyjaciółka, w sensie przyjaciółka Evie, też jest super i zasługuje na lepiej, bo jest tak trochę średnio traktowana często. No i co tam jeszcze? No ogólnie bardzo fajnie się czyta, jakby są, wiecie, koncept i klimacik jest taki fajny i no podobało mi się, nie narzekam. Chociaż no tak jak mówię, myślę, że jakbym czytała to kilka lat temu, to może trochę bardziej by mi się spodobało. Bo mam wrażenie, że tak już powolutku, powoli nudzą mi się książki młodzieżowe. Ale no i tak przeczytam kolejne części, bo chcę wiedzieć, co będzie dalej i bardziej może poznać bohaterów i w ogóle. Koniec.
Przeczytałam parę rzeczy do szkoły, w sensie na uczelnię, i to był Hamlet Williama Shakespeare'a oraz dwie tragedie Ajschylosa. Miałam przeczytać ich 5, ale nie zdążyłam. I potem jak już je omówiliśmy i obejrzeliśmy spektakl na podstawie 3 z nich, to już w ogóle mi się nie chciało, więc przeczytałam tylko... W sumie nawet nie skończyłam tej pierwszej z Orestei i nie pamiętam, jak się nazywa, ale przeczytałam Ajasa. Powiedzmy, nie wiem, cokolwiek. No tak. Czytałam też różne inne rzeczy, no bo wiecie, studia, nauka, czytanie. W tym fragmenty esejów Susan Sontag, AIDS i jego metafory i tego drugiego, choroba, coś tam, metafory, coś tam, rak, nie wiem. No i tam wiecie, jakieś mity Gravesa i opracowania o tragedii greckiej. No takie sobie czytam od czasu do czasu, jak mi się zachce. <laughs> Nic ciekawego w sumie, ale jakby to mnie też trochę spowalnia, no bo wiecie, muszę czytać coś innego, niż bym chciała. <laughs> Przez cały miesiąc czytałam też Frankensteina Mary Shelley, ponieważ to również jest taka dość halloweenowa książka i stwierdziłam, dobra, no spooky season, tak? A ja w sumie nigdy nie czytałam Frankensteina i nie znam tej historii w ogóle, w sensie teraz już znam, wtedy nie znałam. A no nie wiem, bardzo lubię jakby postać Mary Shelley. Nie wiem o niej zbyt wiele, ale chcę się dowiedzieć i w sumie trochę muszę na zajęcia, <laughs> bo chodzę na zajęcia z prozy kobiet w XIX wieku i mamy właśnie na liście lektur na drugi semestr Frankensteina, ale tych lektur jest tam 18, więc staram się zacząć wcześniej. Właśnie poprzez między innymi czytanie Frankensteina i prawdopodobnie będę też czytać biografię Mary Shelley i jej mamy Mary Wollstonecraft, bo są bardzo interesującymi postaciami i chcę wiedzieć o nich więcej. Frankenstein. Wiktor Frankenstein to debil. I naprawdę nie, on nie myśli, on nie myśli. Był w stanie stworzyć dosłownie człowieka z jakichś, wiecie, kawałków i stworzyć go tak, żeby on działał i żył i myślał i w ogóle wszystko funkcjonowało poprawnie i jeszcze był super wytrzymały i super silny. Ale nie pomyślał o tym, że jak go porzuci, to to się może źle skończyć i że może jednak ludzie czasami potrzebują, wiecie, ciepła i przyjaciół i zrozumienia i nie wiem, żeby inni ludzie nie uciekali z krzykiem od nich. Jakby ta książka, no wiadomo, że jakby nie byłoby książki, gdyby nie to, że on go porzucił, ale było mi tak przykro, bo naprawdę wszystko w życiu Wiktora się posypało tylko dlatego, że on nie pomyślał o tym, żeby rzeczywiście się zatroszczyć o stworzenie, które zbudował i dać mu trochę ciepła i miłości, jakby nauczyć żyć w społeczeństwie i też jakby Jakby to było tak proste, to by było tak proste. Wystarczyłoby, no wiecie, usiąść z tym potworem i z nim pogadać, nauczyć go mówić, czytać, pisać o kulturze, o muzyce i wytłumaczyć wszystkim dookoła, że no taki się urodził, no Jezu, no niektórzy wyglądają trochę inaczej i jelo. A zamiast tego on go porzucił i potem jakby no ja się nie dziwię, że ten potwór się mścił na Wiktorze, no bo w sumie jakby kurna. <laughs> Bardzo przeszkadza mi to, że ten potwór nie ma imienia i nie chcę go nazywać potwór, bo tak naprawdę nie uważam go za potwora jakby tylko ze względu na to, że jakby wyglądał jak wyglądał i był zbudowany zamiast urodzony, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Można by uznać go za potwora, wiecie, w sensie, że morderca, potwór, no ale ile to bohaterów książkowych zabija i morduje z zimną krwią i w ogóle i nie są potworami. Więc petycja, żeby dać mu imię. On potrzebuje imienia, no bo ja nie mogę o nim mówić, a nie chcę go obrażać, no bo go lubię. Moja ulubiona postać w tej książce. <laughs> Mój audiobook na październik to było Gideon the Ninth autorstwa Tamsin Muir, nie wiem, coś takiego. I to jest ogólnie historia, której trochę nie ogarniam, bo bardzo się rozpraszałam, kiedy słuchałam tego audiobooka i mi przykro z tego powodu, bo nie chciałam się rozpraszać, <laughs> ale z tego, co zrozumiałam, to jakby są różne państwa na różnych planetach i na dziewiątej planecie właśnie, która się nazywa po prostu chyba dziewiąta czy jakkolwiek, mieszka sobie Gideon, która jest ogólnie sierotą, porzuconą tam za dziecka i w ogóle i jest jedną z dosłownie trzech osób mniej więcej w swoim przedziale wiekowym w tym miejscu, oprócz tej, no, następczyni jakby tronu czy cokolwiek, jakichś tam władców tego miejsca. To trudne, bo jeszcze tam są, wiecie, słowa po angielsku. Ja nie wiem dokładnie, jaki jest ich odpowiednik po polsku, oprócz tego, że na przykład ktoś jest władcą. Więc Gideon jakby miała dość samotne życie i w ogóle. A oprócz tego to jest jakby świat, w którym istnieje nekromancja i przywracanie ludzi do żywych albo kontrolowanie jakby kości i taka właśnie magia mocno związana ze śmiercią i z ciałami. Na dziewiątej planecie właśnie, gdzie mieszka Gideon, to jest jakby taki, o Boże, nie wiem nawet jak to ująć. Ogólnie żyją tam jakby zakonnice, coś w tym rodzaju i to one tam sobie Wszystkim zarządzają, nie wiem, o co chodzi, naprawdę nie rozumiem trochę, bo jestem głupia, ja się rozpraszam słuchając audiobooków i potem nie chce mi się wracać do tych momentów. No i ogólnie Gideon tam z tą następczynią tronu jadą na jakiś tam turniej czy event na jakąś inną planetę bliżej Słońca i tam zjeżdżają się właśnie ludzie ze wszystkich tych planet, bo ogólnie Gideon chciała zwiać, ale nie mogła, tam bla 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 i zgodziła się zostać właśnie jakby takim, nie wiem, rycerzem dla Harrow, tej następczyni tronu, właśnie w tym jakimś tam konkursie, nie wiem, o co chodziło, naprawdę. <laughs> Wow, brzmi super ogarnięcie. Ale no, podobała mi się ta książka, nie? Tylko jakby trochę się gubiłam w takich podstawach. No a potem było trudno już jakby dojść do tego, jakby na przykład czym tak naprawdę jest to wydarzenie i czemu oni się tam wszyscy zlecieli. Bardzo zabawna książka. Gideon jest zabawną osobą i też jakby się nie pierdzieli i na przykład lubi sobie przekląć i w ogóle jest też bardzo, bardzo, bardzo gejowa i <laughs> to jest naprawdę piękne, bo na przykład, no wiecie, widzimy to wszystko z perspektywy Gideon i kiedy Gideon widzi jakąś dziewczynę i ją opisuje na pół strony, że była taka i taka i że oczy miała takie, a włosy takie, a jej usta coś tam, coś tam. I potem jest wspomniane, że nie wiem, jakiś facet był też z nimi w pomieszczeniu, to jest tylko takie, no a ten stał pod ścianą. <laughs> I to jest takie <laughs> Gideon, you big lesbian. Więc to było, no, miłe. I też jakby główny, powiedzmy, romans w tej książce był boski, bo relacja między <sighs> tymi bohaterkami była piękna i amazing. Więc tak, trochę się pogubiłam w fabule, ale to jakby jest moja wina. <laughs> I no na pewno będę kontynuować tę serię, tylko myślę właśnie, że za parę miesięcy, jak trochę stanieje i może będzie bliżej do premiery drugiej części, po prostu kupię wersję fizyczną tej książki, żeby ją zrereadować i jakby lepiej się połapać rzeczywiście w fabule. I potem sobie przeczytam drugą część i będzie super. No bo ja naprawdę bardzo dobrze się bawiłam czytając tę książkę, tylko jakoś tak trudno mi się było skupić momentami i przez to właśnie, wiecie, jakieś takie ważne fragmenty mnie omijały. Więc to już były wszystkie książki, które udało mi się przeczytać w październiku. Więc dziękuję bardzo za uwagę i napiszcie mi koniecznie w komentarzach, co wyczytaliście w październiku i czy czytaliście którąś z tych książek, o których ja mówię w tym filmie. I tak, dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa!